Agnieszka Durska, po prostu o ubezpieczeniach, i Dorota Fal, doradca zarządu Polskiej Izby Ubezpieczeń do spraw zdrowia. I o zdrowiu porozmawiamy. Dorota, mamy 4 miliony, prawie 4 miliony osób w Polsce, które mają ubezpieczenie zdrowotne. To jest dużo czy to jest mało?
To jest sporo. To jest już bardzo sporo. Jeżeli doliczymy do tego jeszcze abonamenty, które są też częścią przedpłaconej opieki zdrowotnej, to jest to całkiem przyzwoita liczba, ale jest to ciągle za mało. Dlaczego za mało? Dlatego, że część tych produktów nie daje pełnej opieki. To są produkty o niskiej składce, niskiej ochronie, małym zakresie tejże ochrony. W związku z powyższym chciałoby się, żeby tych produktów było więcej i żeby tych polis było więcej.
A będą rosły?
Chciałoby się...
No właśnie, będą rosły. Jak oceniasz?
Uważam, że tak. Uważam, że tak z prostej przyczyny. Kiedy patrzymy na niedostatki w publicznej opiece zdrowotnej, kiedy patrzymy na to, że praktycznie nie rośnie nam ilość świadczeń, kiedy patrzymy na narastający w dramatycznym tempie dług zdrowotny, to uważam, że tak będą rosły, bo zyskują coraz wyższy priorytet w drabinie wydatków naszych klientów.
No właśnie, mówi się, że osoby, które mają polisy zdrowotne, mają mniejszy dług zdrowotny. No, zwłaszcza po pandemii dużo mówimy na temat długu zdrowotnego. Osoby z polisami mają mniejszy, czyli są zdrowsze.
No, zanim powiemy tak czy nie, to zdefiniujmy sobie, co to jest ten w ogóle dług zdrowotny. O nim się w tej chwili bardzo dużo mówi. To, że dług zdrowotny jest konsekwencją niewydolności publicznego systemu opieki zdrowotnej, to wszyscy wiemy i rozumiemy. Natomiast dług zdrowotny tak naprawdę to jest niepożądane zjawisko niedostarczonych zobowiązań do świadczeń opieki medycznej, czyli tak naprawdę świadczeń, które powinny być wykonane, a nie zostały wykonane. Dług zdrowotny w naszym systemie istniał na długo przed pandemią. Natomiast pandemia go dramatycznie pogorszyła. Musimy mieć świadomość, że w pandemii nie zrealizowano ponad 35% świadczeń opieki zdrowotnej, które powinny być zrealizowane. Dług zdrowotny oznacza tak naprawdę niezrealizowane potrzeby medyczne, nadmiarowe zgony, hospitalizacje, których można było uniknąć. SARS-CoV-2 powiększył dług zdrowotny jeszcze z jednego powodu. Ponad 25% osób, które chorowały, Pozostało z jakimiś problemami zdrowotnymi, które też będą wymagały świadczeń opieki zdrowotnej. Jeśli się ich nie zrealizuje, będzie narastał dług zdrowotny. Żebyśmy mieli świadomość, jak ogromnym pogorszeniem stanu zdrowia i naszego społeczeństwa mamy do czynienia, to spadła nam, zresztą niestety dużo bardziej niż średnia unijna, średnia długość życia o 1,3 roku. Dużo mało. Żeby to porównać, to uświadommy sobie, że ten wzrost średniej długości życia, który notowaliśmy wcześniej, na przykład wzrost w latach 20, 15, 20, 19 wynosił 0,1 roku.
A tu spadek jest o ponad rok.
A tutaj w ciągu pandemii mamy rok i 0,3. W związku z powyższym to jest naprawdę, naprawdę ogromna, ogromna strata, którą ponieśliśmy jako społeczeństwo. No i teraz tak, czy te osoby, które mają polisy, mają z kilku przyczyn.
No właśnie, i gdzie jest ich przewaga?
Po pierwsze, jak już powiedzieliśmy, to jest kwestia dostępu i realizacji świadczeń opieki zdrowotnej. Prywatna opieka zdrowotna nie zamknęła się w żadnym momencie od początku pandemii. W związku z powyższym te osoby miały dostęp zarówno do stacjonarnej opieki zdrowotnej, jak i oczywiście do telemedycyny. Z drugiej strony ciężar walki z COVID-em przejęła na siebie publiczna opieka zdrowotna z przyczyn oczywistych, co oznacza, że te osoby, które korzystały tylko z publicznego, miały bardziej utrudnione, te, które korzystały z prywatnego, no, nie miały tych utrudnień. W związku z powyższym tak. Jeszcze jedna kwestia. Po pierwszym roku pandemii prywatne ubezpieczenia zdrowotne zaczęły oferować swoim pracownikom i zachęcać pracowników do check-upów, do badań kontrolnych, po to, żeby sprawdzić, czy ten okres, kiedy nie kontaktowaliśmy się, choćby ze zwyczajnego strachu z lekarzem, nie spowodował pogorszeniu stanu zdrowia, pojawienia się jakichś objawów, czy początku jakiejś choroby, czy pogorszenia choroby istniejącej. W związku z powyższym tak są w lepszej sytuacji. Pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy. Na początku pandemii wszyscy baliśmy się kryzysu. Ubezpieczenie zdrowotne oznacza możliwość skorzystania z tego prywatnego świadczenia bez dodatkowych zobowiązań i obciążeń finansowych. To jest ubezpieczenie, w związku z czym jeżeli potrzebujemy, możemy skorzystać.
A czy możemy powiedzieć, że skoro aż prawie 4 miliony Polaków ma ubezpieczenie zdrowotne, to te ubezpieczenia stały się już w jakimś sensie częścią naszego systemu opieki zdrowotnej? A czy to jest mocno na wyrost i jeszcze ciągle mówimy o czymś, co jest poza systemem?
One są częścią systemu opieki zdrowotnej. Ubezpieczenia zdrowotne obejmują już taką liczbę Polaków i dają tyle świadczeń opieki zdrowotnej, że możemy, myślę, tak powiedzieć, ale są tą częścią systemu w zakresie zdecydowanie niewystarczającym. Ubezpieczenia zdrowotne mogłyby i chciałyby być częścią opieki zdrowotnej w dużo większym zakresie. Mogły i powinny być taką drugą nogą, na której stoi system opieki zdrowotnej. Ubezpieczenia zdrowotne od dawna odciążają publiczny system opieki zdrowotnej zarówno ze świadczeń ambulatoryjnych opieki specjalistycznej, badań, ale również podstawowej opieki zdrowotnej. Wielu moich kolegów, którzy mają ubezpieczenie zdrowotne, na pytanie, gdzie mają swojego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, nie wiem, nie zapisywałem się nigdy. Ja nie wiem, ja nie mam takiego lekarza.
Nie mam takiej potrzeby. Mhm.
Ale co to oznacza? To oznacza po pierwsze, że oni w całości właściwie korzystają z prywatnej opieki zdrowotnej w ramach ubezpieczenia, ale ponieważ są to osoby pracujące i to zwykle pracujące na umowę o pracę, to oznacza, że swoje 9% składki zdrowotnej liczonej od wynagrodzenia pozostawiają w systemie i nie wykorzystują w systemie publicznym, co oznacza, że wspierają ten system i pozostawiają te pieniądze dla osób, które korzystają wyłącznie z publicznej opieki zdrowotnej.
No chyba, że coś się stanie, dojdzie do...
No chyba, że coś się stanie, zawsze mogą, natomiast chodzi mi o to zjawisko.
tak.
Zapytałaś, czy one są częścią systemu opieki. Tak, są, bo oprócz tego, że dają świadczenia, to jeszcze w jakiś sposób odciążają i pozostawiają te pieniądze dla potrzebujących.
Tylko ciągle jest to w sposób nieformalny, bez wsparcia tutaj takiego systemowego właśnie wsparcia ze strony państwa.
Prywatne ubezpieczenia są przykładem, jak może rozwijać się system przy braku zachęt, ale te zachęty bardzo by się przydały. Od dawna rozmawiamy i Polska Izba Ubezpieczeń występuje z różnymi projektami, które wsparłyby system opieki zdrowotnej w Polsce w ogóle, właśnie przez rozwój dodatkowych ubezpieczeń zdrowotnych. Takie systemowe rozwiązania byłoby dobrze stworzyć z prostej przyczyny. Ubezpieczenie jest najbardziej efektywnym sposobem finansowania opieki zdrowotnej. W związku z powyższym, jeżeli finansujemy ją również z prywatnej kieszeni, a finansujemy ją właściwie w 1/3, 1/3 wszystkich wydatków na opiekę zdrowotną to są to są wydatki prywatne, to moglibyśmy sprawić, żeby te pieniądze naprawdę pracowały efektywnie, a jak już powiedzieliśmy na początku, stan zdrowia polskiego społeczeństwa pozostawia wiele do życzenia i warto by o tą efektywność zadbać.
Zwłaszcza, że nie zadbamy o nią, idąc do apteki, kupując na przykład suplementy diety, bo to nie tędy droga.
Bo to nie tędy droga, zdecydowanie.
No dobrze, mówimy o tym, że takich zachęt ze strony państwa nie ma, a z drugiej strony ubezpieczenia cywilizują nasze wydatki na ochronę zdrowia. One cywilizują te wydatki na ochronę zdrowia i jeszcze dla jednej istotnej grupy, której bardzo zależy na tym, żebyśmy byli zdrowi. A mówię tu o pracodawcach. Rozwiniesz tę myśl?
Rozwinę. To znaczy pytanie jest takie, czemu pracodawcy płacą?
No właśnie, dlaczego oni są zainteresowani tak bardzo tym, żebyśmy byli zdrowi? Okej, no musimy pracować.
No dobra, powiem, że tak, z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że lubią je pracownicy. Rynek pracy od dobrych kilku lat jest rynkiem pracownika. W związku z powyższym pracodawcy, chcąc przyciągnąć dobrych pracowników, oferują im oprócz pensji również benefity pozapłacowe. Ubezpieczenie zdrowotne jest właściwie już takim standardowym benefitem, jest najczęściej oferowanym benefitem pozapłacowym. Wielu pracowników nie wyobraża sobie właściwie pracy bez prywatnego ubezpieczenia zdrowotnego oferowanego przez pracodawcę. Zresztą rynek ubezpieczeń zdrowotnych w Polsce to w ponad 80% rynek grupowy, to pracodawcy.
Pracodawcy,
No i to jest pierwszy powód, zresztą bardzo ciekawy. W pandemii na początku pracodawcy ograniczali koszty, rezygnowali z różnych benefitów.
ale nie z tego.
Praktycznie nie było rezygnacji ze zdrowotnego ubezpieczenia, z tego benefitu ubezpieczenia zdrowotnego. To jest pierwszy powód. Ale drugi powód jest taki, że pracodawcom się to opłaca. Po prostu zwyczajnie. I to jest taka rzecz, której ja nie mogę zrozumieć, bo pracodawcy to zrozumieli, pracodawcy to się opłaca, ale to się również opłaca naszemu państwu, rządowi, wszystkim, wszystkim nam, żeby te pracownicze ubezpieczenia istniały i żeby inwestować w zdrowie pracownika. No, co zrozumiał pracodawca? No, pracodawca zrozumiał, że każda złotówka jego przychodu, ale przy okazji każda złotówka naszego PKB musi być wypracowana przez kogoś. Co oznacza, że potrzebujemy pracownika. Po pierwsze, żeby on w ogóle był. Po drugie, żeby on był zdrowy, to znaczy przyszedł do pracy, czy pracował zdalnie z domu, ale żeby pracował.
Żeby był zdrowy.
A po trzecie, żeby był w dobrej formie, to znaczy, żeby pracował efektywnie. I tu dotykamy dwóch zjawisk. Zjawiska absenteizmu, czyli tego, że pracownicy są często na zwolnieniach, bo chorują przewlekle, bo czekają na badania, bo nie są w stanie pracować. I prezenteizmu, czyli pracownik jest, pracuje, ale jest w fatalnej formie, jest chory i właściwie to ta jego praca jest mało efektywna.
W związku z powyższym, jak sumujemy efekt tych dwóch zjawisk, to zdecydowanie opłaca się utrzymywać pracownika w dobrej formie zdrowotnej. Zresztą powiem tak, kiedy mówimy o kosztach chorób, to mówimy o kosztach pośrednich i bezpośrednich. Policzono to na przykład dla chorób płuc, konkretnie dla POChP, gdzie koszty bezpośrednie to około 440 milionów złotych. Głównie są to koszty wykupywanych, refundowanych recept. Koszty pośrednie to około 6 miliardów. To wygląda podobnie w przypadku wielu chorób przewlekłych. I jeszcze jedno. Jesteśmy teraz po pandemii. Wszyscy boimy się chorób infekcyjnych. Natomiast tak naprawdę za 90% zgonów osób w wieku, no powiedzmy sobie, średnim, czy przedwczesnych zgonów, o to będzie dobre określenie, odpowiadają choroby przewlekłe.
Choroby przewlekłe odpowiadają. Cukrzyca, nadciśnienie.
Pierwsze miejsce mają niewątpliwie choroby krążenia, drugie miejsce to jest POChP, nowotwory, no i choroby psychiczne, czyli tak zwane NCD, czyli Non-Communicable Diseases.
Okej, czyli pracodawcy zrozumieli, ale cały czas mamy problem z tym, żeby rządzący zrozumieli, że tutaj wsparcie i jakieś na przykład podatkowe czy podatkowe profity byłyby z większą korzyścią dla całej gospodarki.
Dokładnie tak. Pracodawcy zrozumieli, przesłanki dla rządzących są dokładnie takie samo, bo każdy pracujący to osoba, która płaci podatki, która płaci wszystkie składki ZUS-owskie, zdrowotne i tym podobne, ale to jest osoba, która produkuje, to znaczy powiększa PKB. I to naprawdę jest powód dla rządzących, żeby zainwestować w zdrowie Polaków, w szczególności w zdrowie pracujących Polaków.
I tym argumentem, który podkreślamy w naszej komunikacji. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.